Cześć Wam wszystkim, 16 kwietnia, wtorek, dzień urodzin Josepha Ratzingera, później Benedykta XVI, naszego zmarłego papieża i wybitnego teologa. Myślę, że to dzień, w którym warto się za niego pomodlić i podziękować za to, co dla nas zrobił, bo on wszedł i prawie całe życie walczył z tą duchowością liberalną, że tak powiem, z protestantami i tak dalej. I myślę, że zrobił wielką robotę, pozostawił po sobie wiele świetnych książek, a ja zapraszam do oglądania.
For the people I've seen that reach where they desire.
Słuchajcie, dzisiaj Europejski Dzień Kontroli Prędkości. Słuchajcie, ja jako ślimak myślę, że załapię się jeszcze do tej normy kontroli prędkości, ale o tej kontroli prędkości dzisiaj chwilę powiem. Słuchajcie, dlaczego warto zwolnić w życiu? Dlaczego warto czasem odejść w samotność, spędzić chwilę samemu w wyciszeniu, a nie być przebodźcowanym cały dzień, wykonywać pewne obowiązki, pewne dodatkowe zajęcia i zapominać o tym, że my potrzebujemy odpocząć, że my potrzebujemy spędzić chwilę w samotności, że my potrzebujemy medytacji, że my potrzebujemy modlitwy. Że żeby zajrzeć w głąb siebie, to my potrzebujemy się zatrzymać. A jeśli nie zatrzymać, to zwolnić prędkość. Także zachęcam Was dzisiaj do tego, abyście skontrolowali tą Waszą prędkość. Czy to czasem nie jest tak, że jesteście tak zabiegani, że nie macie czasu pomyśleć o tym, czego Wy właściwie chcecie, że nie macie czasu na to, aby skontaktować się z tamtym światem poza nami. Czy macie czas, odpowiednio czasu na modlitwę, na wejście w głąb siebie? To dzień dla Was i dla mnie zresztą do takiej refleksji, do zastanowienia się nad tym, czy czasem my nie robimy czegoś za dużo. I żeby pamiętać o tym, że jeśli jest sama praca i nie ma odpoczynku, to jest źle. Jeśli jest sam odpoczynek, nie ma pracy, to jest źle. Ale jeśli jakoś to zrównoważymy, to myślę, że będzie okej. I jeszcze zapamiętaj to zdanie. Pamiętaj, że nie robienie nic to wcale nie jest nic złego. Że każdy z nas czasem ma taki okres i taką potrzebę, że potrzebuje robić nic. Wiadomo, że to robienie nic nie może trwać w nieskończoność, ale czasem trzeba zrobić nic, czasem trzeba odpocząć i dosłownie nie zrobić nic konkretnego, żeby potem w pełni zregenerowanym wejść w codzienność, lepiej świadczyć o Chrystusie, świadczyć swoim życiem, wyjść z pełnią miłości, z pełnią akceptacji, <clears throat> no przepraszam, do ludzi. Że musimy się cofnąć w tą samotność, w tą ciszę, aby potem wejść Z taką pełnią wiary, z poznaniem siebie i z poznaniem Boga do ludzi. Zatrzymaj się na chwilę, zwolnij prędkość. Europejski Dzień Kontroli Prędkości. Ja waszą prędkość dzisiaj kontroluję i życzę wam dobrego dnia. Spędźcie chwilę sami, spędźcie chwilę samotnie w dniu dzisiejszym. Żegnam was. Hejka.
For the people I've seen that reach where they desire.